Ceny ropy naftowej na świecie wzrosły ze względu na to, że mieliśmy porozumienie naftowe, czyli układ krajów wydobywających ropę z kartelu OPEC, czyli z Bliskiego Wschodu, ale także innych, jak na przykład Rosja. Spowodowało to emocjonalną reakcję na giełdzie, która wywindowała cenę baryłki z czterdziestu do ponad pięćdziesięciu dolarów, co spowodowało, że cena benzyny na stacjach zaczęła rosnąć i wydaje się, że w Polsce ta cena jeszcze nie osiągnęła sufitu, jeszcze nie odpowiedziała w pełni na ten wzrost wywołany porozumieniem naftowym. Pocieszę, dlatego należy się spodziewać raczej jeszcze wzrostów, ale bardziej długoterminowo cena ropy na rynkach światowych stabilizuje się, ponieważ to porozumienie naftowe już przejrzało, okazuje się, że są z nim problemy, a poza tym rośnie wydobycie w Stanach Zjednoczonych, które są bardzo wrażliwe na cenę baryłki. Droższa ropa sprawia, że Amerykanie wydobywają więcej ropy łupkowej, jest jej znowu więcej na rynku i ten efekt przesądza o tym, że cena ropy stabilizuje się. Mamy teraz cenę baryłki w okolicach właśnie pięćdziesięciu pięciu dolarów i to jest nowa stabilizacja, w której odnajdą się także polscy sprzedawcy benzyny i po okresie pewnej zwyżki, czyli dojścia do tego poziomu porozumienia naftowego, powinniśmy mieć stabilizację cen na naszych stacjach paliw. Należy się spodziewać jeszcze przez pewien czas podwyżki tych cen, ze względu na to, że nie skończyło się, nie skończyła się odpowiedź naszego rynku na to właśnie, co dzieje się na skalę globalną, ale bardziej długofalowo, w perspektywie miesiąca, dwóch, po, powinniśmy spodziewać się pewnej stabilizacji. Niestety ta cena będzie bliżej pięciu złotych, dużo dalej od czterech złotych, z tym należy się pogodzić. Cena ropy wydaje się zatrzymywać się w okolicach właśnie pięćdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę, co oznacza, że na przykład cena benzyny będzie w okolicach tych pięciu złotych. Będzie to drożej dla Polaków, będzie efekt gospodarczy bardziej negatywny niż przy niższej cenie ropy, która pompowała nasze P K B, ale będzie to stabilne i z punktu widzenia czy to sprzedawców, czy, czy to klientów jest to w miarę dobra wiadomość. Jeśli chodzi o L P G, to należy się spodziewać stabilizacji cenowej ze względu na to, że nie mamy zmian na rynku, mamy odległą zapowiedź zwiększenia podaży, która na razie się nie materializuje, więc tutaj, tutaj bym się spodziewał stabilizacji już teraz.